Dzień dobry. Dziś o y, podświadomości, schematach, modelowaniu y, i jak to się wiąże z przekonaniami, bo to jest kontynuacja tak naprawdę tego, co było też dzień wcześniej, czyli o przekonaniach. Hmm, czyli tak, przekonania kodują się w naszej podświadomości. Jeśli modelujemy, to też to modelowanie jest zapisane w naszej podświadomości. Wszelkiego rodzaju schematy i wzorce też są zakodowane w naszej podświadomości. Um, czyli to, co często mówimy, ja tak mam i już, to wynika z tych zapisanych programów w podświadomości. To jest jakby nasza matryca. I jeśli matryca jest uszkodzona, no to będzie produkować wadliwe modele, tak? Już podając ten konkretny przykład. Czyli jeżeli mamy, tak jak mówiłam w zeszłym, wcześniejszym filmie, niewspierające przekonania, no to będziemy projektować to, co jest niesatysfakcjonujące w naszym życiu tu i teraz. I podświadomość jest za to jakby odpowiedzialna, tak? Znaczy musimy sobie uświadomić to, że to płynie z podświadomych, nieświadomych zapisów, schematów, wzorców. <clears throat> Czemu tak się dzieje? Jak jesteśmy dziećmi, to nasze umysły, nasze mózgi funkcjonują na innych falach niż jak jesteśmy doros- dorośli. I mamy różne rodzaje tych fal. To jest alfa, beta, delta, teta. Ostatnio nawet słyszałam, że te, na falach teta dziecko funkcjonuje do drugiego roku życia. To są fale hipnotyczne. Potem przechodzi do tych fal alfa, funkcjonuje na nich do około szóstego, siódmego roku życia. Potem to się powolutku zmienia, w międzyczasie jeszcze są gdzieś tam występują te fale delta, a w życiu dorosłym Gdy dziecko wchodzi w wiek nastoletni, to już zaczyna wchodzić na te fale beta. Dlatego tak łatwo się, dlatego podświadome programy się kodują do około dwudziestego, dziesiątego roku życia, bo wtedy funkcjonujemy jako dzieci w falach teta i alfa. Fale alfa występują w stanie głębokiej relaksacji. Już nie jestem pewna, czy po alfa występują delta, a potem teta, czy jest na odwrót, ale generalnie fale alfa, teta, delta są falami, które pojawiają się w naszym umyśle i w mózgu, gdy jesteśmy w stanie głębokiego relaksu, transu, hipnozy. A gdy jesteśmy dziećmi, to do około szóstego roku życia w sposób naturalny funkcjonujemy na tych falach, na tych falach mózgowych. Dlatego, mm, dlatego wtedy koduje nam się najwięcej rzeczy, bo jesteśmy chłonni jak gąbka i podatni. To mm, prawdą jest, że jesteśmy naiwni, czy jak mówi się naiwny jak dziecko, albo łyka jak pe-, pelikan i tak dalej, i tak dalej. Ale tak jest po prostu, bo my jesteśmy po prostu wtedy jako dzieci naiwni i wszystko przyjmiemy, bo funkcjonujemy w tym, w tych, w tym przedziale fal mózgowych. Wtedy się właśnie kodują przekonania, modelowanie, wzorce i matryce. I jeżeli my te wzorce mamy niefajne i matryca też nie jest ciekawa, to potem po prostu jako dorośli mus-, mamy sporo pracy do wykonania, żeby to zmienić. Plus jest taki, że jest mnóstwo już badań naukowych i wszystko jest naprawdę fajnie wytłumaczone i to można zmieniać i można z tym pracować. Więc y, to nie jest tak, że jeżeli mamy mm, traumatyczne dzieciństwo i bardzo trudne doświadczenia, to jesteśmy skazani na, na to, żeby też mieć y, kiepską dorosłość. Nie jesteśmy skazani, no bo jesteśmy duzi, jesteśmy dorośli i możemy i mamy dostęp do y, zmiany tych wzorców i y, schematów y, i sposobów funkcjonowania. To jest tylko kwestia naszego wyboru i naszej decyzji, czy coś będziemy z tym robić, czy nie. Bo brak decyzji to też jest decyzja.
Ale wracając do przekonań, nie do przekonań, do podświadomości. Ona wygląda tak samo, ja o tym już mówiłam w poprzednich filmach, w poprzednim filmie odnośnie modelu góry lodowej. Ja mówiłam o tym, jako podawałam przykład nałogu, ale tam też mówiłam, że podobnie funkcjonuje podświadomość, czyli czubek góry lodowej to jest nasz umysł świadomy i to jest około pięć procent tak naprawdę tego, co nam się wydaje, że my tutaj mamy na to wpływ, a dziewięćdziesiąt pięć procent to jest podświadomość, która jest pod wodą, jak góra lodowa. No i każdy wie, jak wygląda góra lodowa, tak? Że najwięcej jest pod wodą. I tym się zajmujemy w pracy ze sobą, w zmianie sposobu myślenia czy w psychoterapii. <clears throat> I tam trzeba zejść, się dokopać, jeżeli chodzi o pracę też z nałogiem, tak? Na, y, trzeba znaleźć przyczynę. E, ona nie będzie leżała w umyśle świadomym, ona będzie w podświadomości. Podświadomość y, na przykład polega na tym, że teraz ja z Wami rozmawiam, ale moja podświadomość kontroluje przez cały mój układ nerwowy, wydechowy, krążeniowy i, i ja nie muszę myśleć o tym świadomie, żeby oddychać, żeby moje serce biło, żebym dobrze się czuła, żeby moja wątroba funkcjonowała prawidłowo, czy tam, nie wiem, trzustka, nerki i tak dalej. Za to odpowiadają układy, które są niżej w podświadomości, albo jesteśmy w stanie robić wiele rzeczy, tak? Nie wiem, lekarka, która jest w szpitalu, może przeprowadzać operację i myśleć o tym, na tym się skupiać, jednocześnie jej ciało produkuje nowe życie, tak? Bo pani jest w ciąży, załóżmy. I za to odpowiadają układy związane z podświadomością, bo gdybyśmy to wszystko mieli na wierzchu, gdybyśmy musieli o tym świadomie myśleć, to byśmy zwariowali. I tak samo tam są zakodowane wszystkie nasze niewspierające bądź wspierające nasz, nas przekonania, modele, wzorce, matryca. E, więc y, warto o tym wiedzieć, bo mm, to jest w pewien sposób uwalniające, gdy nam się wydaje, że jesteśmy, mm, że prokrastynujemy albo że jesteśmy jacyś niesystematyczni, niekonsekwentni, a tak naprawdę to płynie z wzorców i przekonań, które są zakodowane w podświadomości. I to wcale nie jest takie proste, żeby to rozkminić i rozłożyć na czynniki pierwsze.
Dlatego, a my mamy tą tendencję, że sobie dowalamy, tak? Ten krytyk wewnętrzny wtedy po prostu szaleje i po prostu jedziemy, jedziemy no, po całości, tak? Jeżeli chodzi o, o bycie w stosunku do siebie przemocowym, autoagresywnym, bo tak naprawdę krytyk ma różnego rodzaju formy zachowań, ale auto, tak autodestrukcyjnymi zachowaniami to jest taka właśnie krytyka i takie dowalanie sobie, że ja nie umiem inaczej, jestem beznadziejny, jestem taki, śmaki, owaki. No nie, bo jeżeli mamy model, załóżmy, napatrzyliśmy się na model autodestrukcyjny, tak, u, u rodziców, tak, czy tam jedno z rodziców było uzależnione, drugie, nie wiem, współuzależnione, albo rodzice nie byli konsekwentni, tak, albo byli bardzo narzekający, byli bardzo tacy mm, martwiący się, no to mm, skąd my mamy czerpać inne wzorce? I teraz my na głowę chcemy inaczej, ale nie jesteśmy w stanie tego zmienić, bo zakodowane mamy to, że mm, po prostu no, nikt nam nie napatrzyliśmy się na to, jak e, załóżmy jeden z rodziców osiąga cel za celem i jest z tego powodu szczęśliwy i zadowolony, tylko napatrzyliśmy się na niezadowolonego na przykład rodzica, który narzeka i się boi, tak, i jest w lęku i jest zamartwiającym się rodzicem. Więc yy, naprawdę tych mechanizmów jest dużo i warto tutaj mieć świadomość, że wiele rzeczy jest zapisanych w naszej podświadomości i tam trzeba zejść i się dokopać do tego. Można robić to samemu, można robić to z pomocą kogoś. Myślę, że praca z kimś jest łatwiejszą drogą, bo przynajmniej wiemy, w jakim kierunku iść, bo ta osoba wie, tak? No bo jest tam, proszę, jakoś tam kroczek dalej, tak? Więc to zależy też od poziomu świadomości, od zaangażowania, konsekwencji, systematyczności i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ja jestem zwolennikiem zawsze sięgnięcia po pomoc do specjalisty. Jest to szybciej, łatwiej i prościej po prostu, gdy ktoś nas prowadzi, kto wie, co robi, tak? Bo to jest tak jak z odchudzaniem. Wiemy, jak schudnąć. Możemy wiele filmów na YouTubie sobie znaleźć i korzystać, ale to jest trochę jak błądzenie w lesie bez kompasa, tak? A możemy wziąć przewodnika, który pokaże drogę najprostszą, najkrótszą, najbezpieczniejszą, który zna, tak, ten las i zna tą drogę. Oczywiście przewodników mamy bardzo dużo, tak? I znają różne drogi, trasy i tak dalej. Ale zwłaszcza w takiej sytuacji, gdy mierzymy się z, po pierwsze z nałogiem i używkami i jeżeli przez wiele lat nie jesteśmy w stanie nic z tym zrobić, no to warto oddać się jednak prowadzeniu, bo wiele rzeczy tkwi w podświadomości i żeby zgłębić temat, to warto, warto jednak zasięgnąć porady specjalisty. Jeśli chodzi o podświadomość, to jest tak naprawdę też <laughs> czubek góry lodowej, jeśli chodzi o ten wątek i o ten temat poruszony teraz, ale zawsze jest to jakiś tip-topek do pójścia dalej, głębiej. Więc o podświadomości słów kilka, to myślę, że może być dzisiejszy tytuł filmu. Na pewno w kolejnych filmach będę o tym mówić więcej, będę to rozwijać, czy w kontekście innych zagadnień będę też o tym wspominała. Zachęcam do subskrybowania, do udostępniania, do lajkowania, to też zwiększa zasięgi, może też się przydać innym osobom, które mogą z tego zasięgnąć jakąś wartość. Także zapraszam Was serdecznie do kontynuowania i oglądania kolejnych, kolejnych odsłon i filmów w tym wyzwaniu. Dobranoc, do zobaczenia.